E, witam was bardzo serdecznie w siedemnastej części Let's Play Tomb Raider Underworld. E, to już jest ostatni podpoziom z wyspy Jan Mayen. No idziemy po motorek, bo będzie on nam bardzo potrzebny w zdobyciu reliktu i jednego ze skarbu. I tak, to jest takie coś w formie, formie labiryntu. No, latarka, latarka, dobra. Jest. O, idzie do nas już pan, który nas teraz w sumie nie widzi jeszcze. Dobra, pójdziemy do tego pana. Gdzie ten pan? O, znowu przyleciał. Dobra. Dobra, chodź tu, chodź tu. Dobra, zbierzemy skarbik. Chyba drugi z tego podpoziomu. O tak, będę robił sonar map. I mm, chyba będą mi F P S spadać przy wyłączaniu pada. Tak, tutaj jest skarb na skarbie w tym labiryncie. Tak, tutaj idziemy na prawo, na lewo na razie nie idziemy. Tak, ja raz tutaj ich skarbu zapomniałem. O, ale oczywiście Lara lubi se pochodzić. Sonar map. Coś tutaj mi nie zrobi, ale to może potem. O, już widać pana, który do nas z chęcią przyjdzie. Tak będę często robił, żeby dobrze mi ta mapa wyszła. No, no. Padnij. Skarb numer cztery. O, i jeszcze kolejny. Pan. Ten już jest trzeci. No, o, nie na motor. Nie na motor.
Okej. Mamy tutaj rozwidlenie dróg. My pójdziemy w tą, którą nie trzeba iść. Skarb jakiś to jest? Nie ma. Tu będzie jakiś pan nam wyskoczy? Nie, raczej nie. No, mówię, że będą mi F P S spadać. No. No dobra, trudno. Czy to jest normalne? Wsiadaj na motor i jedziesz. Okej, mamy tutaj y, nietoperza. O, o, nawet pan nam idzie tutaj. O, ale mi klatkuje. Tak, nie! Nie wyciągaj haka na niego, tylko wyciągnij na niego adrenalinę. Ojejku, jak tak dalej to będzie szło, to naprawdę. Czy jakiś pan nas tutaj zaatakuje? Zapewne tak. Czy to będzie zaskoczenie? O, już jakiś idzie. Widzimy jego oczy. Dobra, na razie nas nie zaatakuje. Ups. O. Jak te klawisze są blisko siebie. Tak, mamy kolejny skarb. <clears throat> Coś mi z gardełkiem się robi. O, i coś mi F P S spadają do zera. O, idzie już. Taki skok zrobił. Ojejku, ale ślepy. No dobra, trudno. Dobra, idziemy dalej. Czy był jakiś tam skarbik? Czy ktoś za nami będzie szedł? Znów nie ten przycisk.
O, nawet motor na ładnie widać. Oj! Ojejku, ale się przestraszyłem. Dobra. A mówiłem, że ktoś będzie za nami szedł. A mówiłem. Dobra. To jest po prostu norma. Dobra, jedziemy dalej. Już od razu widać naszego koleżkę. No kurczę. Czemu mi się cały czas bronie ustawiają? O, tutaj mamy już skarb, tam było widać. Czy on tutaj ten nas zobaczy? Nie, raczej nie, bo za daleko jesteśmy. O, już nas zobaczył. Dosyć szybko. O, ja adrenalin nie mam. O kurczę. Dobra. Będziemy mieli już adrenalinę. Dobra. Och. Jeszcze jeden nam tu wyskoczy. O, już coś zmierza w naszą stronę. Albo mi się zdaje. Och. Ale się skryłeś? Nie wolno tak uciekać. Ani się tak kryć znienacka i wyskakiwać. Znienacka. Skarb chyba zebrałem. Tak, zebrałem. Chyba. Okej. I tu mamy coś na formę zagadki. Czy to był skarb? Nie. O, jest. A jednak jest. <clears throat> Coś dziś mam z gardłem. Ojej. A teraz sobie motorem zawrócę, bo to będzie już, podpowiem, czasówka. I tutaj jeszcze nam jeden jakiś koleś na mnie chciał zabić.
No dobra, już by na, nas by, już by mógł nas zobaczyć. No i zobaczył. Pod koniec swego życia. Ale coś mi tnie. Ładuje poziom. No, on... To tylko mi się tak wydawało, czy wam też? Dobra. Tak będzie dalej, to będzie źle. Apteczka. Apteczka, apteczka. No, przeciągnij to, Lara, no przeciągnij. Dobra. Chyba wystarczy.